Udoskonalaj swoje serce w modlitwie, ale unikaj recytowania przeczytanych lub wyuczonych na pamięć formuł. Niech z Twojego serca płyną słowa spontaniczne, podobnie jak dzieje się to podczas rozmowy z bliskim przyjacielem. Modlitwa nie jest obowiązkiem, jaki należy wypełniać tylko po to, aby uwolnić się od ciężaru. Módl się żarliwie, rozumiejąc słowa, które wypowiadasz, aby łączność z istotą anielską była owocna i rzeczywista. Uczyń z modlitwy zwyczaj niezbędny dla Twojego zdrowia duchowego. Nie zamieniaj swojej modlitwy w uporczywą petycję. Ojciec wie, czego potrzebujemy, zanim Go jeszcze o to poprosimy. Kiedy będziesz pragnął czegoś dla siebie, poproś Go także o coś dla innych, dla wszystkich, którzy znaleźliby się w podobnej sytuacji. Podczas modlitwy unikaj egoizmu. Modlitwa jest najlepszą okazją do okazywania naszej miłości. A prosząc za wszystkich z miłością, będziemy pierwszymi, którzy otrzymają łaskę. Kto zapala światło, pierwszy zostanie oświecony. Bóg nas zawsze prowadzi, wskazując nam w życiu właściwy kierunek. Ale musimy być wyczuleni na to, by usłyszeć Jego głos, by móc go potem zinterpretować w zależności od okoliczności, by prowadził nas ku najwyższemu rozwojowi duchowemu. Spróbuj zastanowić się nad tym w ciszy, aby usłyszeć głos Boga, który Cię prowadzi i nigdy nie opuści.